Jeśli chcesz kupić coinsy do FIFA 15, FIFA 14 lub FIFA World, zapraszam na stronę Solo Gaming, link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Squad Builderze, już dzisiaj drugi. Nie bójcie się, nie będę codziennie wam wrzucał mnóstwa squad builderów, po prostu od dłuższego czasu próbowałem zrobić ten skład, ale nie mogłem kupić jednego zawodnika, niestety nie było go na rynku, w końcu mi się udało, dlatego mogę wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Jest to skład legend, który łącznie będzie kosztował was milion mniej więcej, dokładnie wychodzi około, dokładnie chyba to jest 1 140 000, no ale wiadomo, że te widełki ciągle się zmieniają, więc pójdą w dół, więc będzie poniżej miliona, nie martwcie się o to. Oczywiście możecie tutaj szukać innych zamienników, tańszych wersji, ale spróbowałem zrobić to tak optymalnie, żeby to było dobre do grania. Ten skład testowałem ogólnie na live'ach i powiem wam, że grało mi się nim bardzo fajnie. Wygrałem prawie wszystkie spotkania oprócz jednego, który przegrałem 2-1 z kolesiem, który miał na ataku i Barbo, i Dumbie, <laughs> także sami wiecie, o co chodzi. Nie strzeliłem jeszcze w końcówce 100% sytuacji, mogło być 2-2 i dogrywka, bo to był puchar, tam półfinał. Mniejsza o to, reszta spotkań kończyła się bardzo wysokimi wynikami, także grało mi się naprawdę na lajcie. No i teraz zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Będę wam mówił, ile kosztuje dany zawodnik, jak to wszystko poskładać. Jeśli ktoś ma milion na PlayStation, na, przepraszam, na Xboxie, a chciałby zagrać całym składem legend, to jest to też dla niego. Dla innych to może być ciekawostka. Zacznijmy od bramkarza, jest to Lehmann. Lehmann, który kosztuje 100 tysięcy minimum i powiem wam, że wielu z was pisało, że Lehmann jest bardzo słaby. I ja też się troszkę tego obawiałem, ale okazało się jednak, że Lehmann naprawdę radzi sobie bardzo fajnie. Kilka ciekawych interwencji, naprawdę kilka dobrych decyzji podjął. Naprawdę uratował mnie kilka razy w fajnych sytuacjach, w bardzo ciężkich może sytuacjach powinienem powiedzieć. Przejdźmy dalej, także jeśli chodzi o Lehmanna, jeszcze tak jedno słowo, naprawdę nie martwcie się, Lehmann jak najbardziej da radę. Trójka obrońców, niektórych to martwi, niektórych nie, ale akurat tutaj powiem wam, że w tym składzie mi to w ogóle nie przeszkadzało, może to ta formacja, zobaczymy. Przejdźmy na lewą stronę, pierwszym z nich jest Sol Campbell. Sol Campbell dla wielu niezwrotny, dla wielu właśnie, o, zobaczcie nawet tutaj po widełkach, 116 tysięcy dałem za niego, a teraz kosztuje 80 tysięcy, więc ten skład, tak jak mówiłem, niedługo będzie poniżej miliona. Campbell 78 pace'a, 85 defensywy i 86 physical. Tak jak pisaliście, może nie jest on jakoś zwrotny, ale jest dobry fizycznie, tempo ma wystarczające i naprawdę nie zauważyłem jakiegoś minusu, jeśli chodzi o Campbella. Dobrze mi się nim grało, po prostu solidny obrońca. Odczuwalne jest to, że to jest legenda. Ogólnie takimi składami gra się dużo lepiej niż składami TOTS. Nie wiem dlaczego, ale po legendach nie czuję takiego handicapa. Grałem kiedyś właśnie full składem Team of the Season, jednym czy drugim, czy też składem, gdzie było większość toty i grało mi się nimi słabo, natomiast z legendami zawsze mi się gra dobrze i te legendy zawsze jakoś potrafią się zachować, potrafią dobrze grać, może to jest taka ich ukryta, że tak powiem, funkcja.
You too fat, you too thin, you too small, you too tall, too confident, you want it all. Unhappy, don't get the call. A pessimist won't take the risk, no finger on the list, treat it.
Dobra, przejdźmy do środka. Środkowy mój obrońca, który naprawdę mega mi się podoba, jest to Frank Rijkaard.
Take the piss on your dreams, heat it. Hard to believe what they don't believe it.
70 pace'a, 87 defensywy i 84 physical.
You don't need it, it's destined, no laps around the lesson.
Testowałem go też ostatnio w teście legend i powiem wam, że Rijkaard naprawdę jest chyba najlepszym obrońcą z tej trójki, którą tutaj widzicie.
Miracles, blessing, oppressed with the stressing, forever guessing. Vision blocks, no need for props. The pimpin' stops, plugging and pulling, you know we not stay inside the box and stay blocked.
Rijkaard kosztuje 85 tysięcy, więc naprawdę śmieszne pieniądze za takiego obrońcę.
You won't be mocked, fully stocked of excuses. Doing it is useless, faithless, popped.
Grało mi się nim fenomenalnie i powiem wam, że tutaj jeszcze na work rate zobaczymy medium, medium, a ten ma low medium, także do przodu nie będą wam uciekać, co jest też ważne przy takiej formacji, bo jakbyście dali sobie ludzi, takich dwóch obrońców z defensywnymi, przepraszam, z work rate'ami high medium, to pobiegnie on do przodu i zostałby jeden obrońca, także byłoby troszkę niezbyt wesoło.
The ball is in your hands, I clearly understand your life and blocked. Cancel all your plans, you just a
Przejdźmy na prawą stronę, tutaj mamy kolejnego, którym jest Desailly, najwyższy overallowo tutaj. Desailly kupiony za 310 tysięcy, a teraz on już kosztuje tylko 210 tysięcy. Także taka jest jego cena minimalna. Low high, jak widzicie, ta trójka będzie ładnie wam tutaj zostawała. Jeszcze możecie sobie oczywiście w opcjach to wszystko pozmieniać. 82 tempa, do tego 88 physical i 88 defensywy. Niesamowity naprawdę. Jeśli chodzi o Desailly'ego, wcześniej myślałem, że on jest lepszy od Rijkaarda, ale Rijkaardem gra mi się lepiej, pomimo tego, że ma słabsze statystyki, to jakoś więcej czyści to wszystko właśnie w obronie. Częściej go widać, nie wiem, od czego to zależy, może dlatego, że przeciwnicy atakowali bardziej środkiem, nie mam pojęcia. W każdym razie Rijkaard odwalał kawał dobrej roboty wraz z tą dwójką, no ale był najwidoczniejszy w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Zacznijmy od skrzydeł. Na lewej stronie mamy Paulo Futre, którego widzieliście u mnie już pewnie niejednokrotnie, chociażby w Obsesji Doskonałości. Świetny zawodnik posiadający 5 gwiazdek weak foot, 4 gwiazdki skill move, lewonożny, ale to jest bez znaczenia, ponieważ 5 gwiazdek słabszej nogi, więc nie ma tak naprawdę słabszej nogi. 92 dribbling, 84 pace'a i to jest wystarczająco jak na skrzydło naprawdę. Tym zawodnikiem gra mi się super i kosztuje on teraz, i żebym nie skłamał, już zobaczmy na ściągę, 62 tysiące, 60, przepraszam, 65 tysięcy milionów. Co, Patryk, co ty powiedziałeś? 65 milionów, kurde, nie mogłem się wysłowić. 65 milionów, kupiłem go za 95, także już jego cena poleciała w dół i tym zawodnikiem gra mi się super, tym bardziej, że widzieliście, jak on grał właśnie w Obsesji Doskonałości, gdzie strzelał naprawdę bardzo ważne, bardzo fajne bramki. Ogólnie tym składem będę bawił się też dzisiaj na live, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Na prawej stronie mamy kolejnego zawodnika, którym jest Ljungberg, oczywiście kolejna legenda. Kupiony za 99 tysięcy, teraz już kosztuje minimum 70 tysięcy.
Więc te ceny, jak widzicie, wszystko leci w dół. 85 pace'a, 83 driblingu. Jeśli chcecie zobaczyć, jak grał ogólnie Ljungberg, to zapraszam Was do testu Ljungberga, bo on akurat już jest na YouTubie, możecie sobie tam popatrzeć, jak się spisywał. I co do tych skrzydeł, co do tych zawodników, naprawdę złego słowa nie mogę powiedzieć. Gra mi się nimi bardzo fajnie, bardzo zwinny jest Ljungberg, co mi się mega podoba, bo na skrzydle to jest bardzo przydatne. Szkoda oczywiście, że nie ma 4 gwiazdek skill move, ale 3 to jest i tak wystarczająco. Dwóch środkowych moich pomocników i tutaj będą kontrowersje, ponieważ ciężko to było zrobić inaczej. Pierwszym z nich jest Effenberg. Na początku myślałem, że Effenberg bardziej nadaje się na cam, ale po teście Effenberga właśnie w teście Legend okazało się, że jednak lepiej spisuje się na pozycji SP i tutaj naprawdę kawał dobrej roboty odwala. Medium high, dobre work rate, więc wspiera moją defensywę. Do tego dobre odbiory, naprawdę jeśli chodzi o przejęcia, większość przejęć i jakiegoś takiego fajnego odbioru w tym składzie, wszystko przejmuje właśnie Effenberg. To on tutaj w środku pola króluje, dzieli to wszystko pomiędzy moich skrzydłowych fajnymi podaniami, czy też dobrymi strzałami z dystansu. Także Effenberg kosztuje teraz tylko 110 tysięcy, kupiłem go za 170 tysięcy, więc znowu w dół idziemy. No i kolejny zawodnik to Valderrama. Tutaj są największe kontrowersje. Możecie kupić sobie kogoś innego zamiast Valderramy, ale niestety jest to, no wiąże się to z dodatkowymi kosztami. Oczywiście, jeśli macie na tyle coinsów, wymieńcie sobie go po prostu i kupcie jakiegoś Vieirę albo innego zawodnika. Macie tam do wyboru kilku. Ale jeśli chodzi o taki skład właśnie do miliona, to Valderrama tutaj niestety musi być na SP. Niestety albo stety, ponieważ myślałem, że Valderrama z takim defensywą na poziomie 26 nie da rady. Okazało się, że Valderrama miał kilka fajnych naprawdę odbiorów i dziwiliśmy się na live, dlaczego on aż tak odbiera dobrze piłkę. Dobre miał też podania prostopadłe, czy to górą, czy dołem. Ogólnie podania latają od niego świetne. Dribbling też fajny, 4 gwiazdki skill move, 4 weak foot. Tylko ta defensywa troszkę kuleje, ale ja tego nie odczułem. Naprawdę nie odczuwałem tego aż tak, jak to wygląda źle na karcie, bo 26 to jest tragedia. No a jak dla mnie odczuwalne jest to na poziomie 60, może 50, 60, coś około tego. Przejdźmy dalej i mamy kolejnego, jednego z najlepszych zawodników w tym składzie, jest to JJ Okocha. No Okoczy chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. 5 gwiazdek skill move, 4 weak foot, do tego zobaczcie na jego dribbling, 90 driblingu, 84 pace'a, 80 strzałów i 81 podań. Powiem wam, że to jest chyba mój ulubiony zawodnik z tego składu. Okoczą gra się po prostu fenomenalnie, to jest sama przyjemność. I Okocha kosztuje teraz tylko 100 tysięcy, kupiłem go za 150 tysięcy, więc kolejne widełki poleciały w dół. Dobra, zobaczmy jeszcze dwóch, tym razem napastników. Oczywiście pierwszym z nich będzie Crespo. Crespo będzie tutaj sobie po prawej stronie śmigał naszego ataku. 5 gwiazdek słabszej nogi i 4 skill move. Jak dla mnie jeden z najlepszych napastników, jeśli chodzi o legendy właśnie w tej części FIFA. Myślę, że zaraz po Pele umieściłbym na drugim miejscu Crespo. Właśnie nie Weja, tylko Crespo. Grałem nim już wiele razy w różnych składach i powiem wam, że Crespo nigdy mnie nie zawodził. Do tego te statystyki, właśnie te 5 gwiazdek słabszej nogi, 4 skill move, to daje niesamowicie dużo też właśnie do jego karty, na plus oczywiście. I Crespo kosztuje teraz tylko 200 tysięcy, czyli o 95 tysięcy taniej praktycznie niż go kupiłem. Także tak to wygląda. Tutaj oczywiście możecie dać sobie jakiegoś Fowlera albo kogoś innego zamiast Crespo, ale jednak polecam troszkę nazbierać kasy i jednak kupić sobie Crespo, bo to jest naprawdę frajda grania tym składem, tym bardziej posiadając takich zawodników. No i ostatni to już nie Argentyńczyk, ostatni zawodnik to Larsson, Henrik Larsson. Jak widzicie, może na tym ataku nie ma zbytnio dużo pace'a, jeśli chodzi o Larssona, 84 tylko, ale jego wykończenie, jego strzały, jego dribbling i to, w jaki sposób utrzymuje się przy piłce, naprawdę to mi się podoba najbardziej w tej karcie. I Larsson kosztuje teraz tylko 70 tysięcy, jego cena minimalna jest śmieszna jak dla mnie, bo za taką kartę powinno się płacić co najmniej 2 albo 3 razy tyle. No cóż, tak wygląda cały skład, oczywiście 100 zgrania, 86 rating, na ławce jeszcze wypożyczony Pele, którego otrzymałem oczywiście na każdym koncie, jakaś randomowa ławka. Tak to wygląda, jeśli ktoś ma milion i chciałby pograć sobie takim składem, serdecznie polecam się pobawić, pozbierać sobie troszkę na upgrade'y, nie bójcie się handicapów, bo w legendach ich po prostu według mnie nie ma. Także widzimy się kolejnym razem, dzisiaj już was nie będę męczył tymi squad builderami, zajmiemy się jutro normalnymi seriami, także jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, trzymajcie się. Sorki za moje zacięcia jakieś, ale niedawno wstałem, troszkę się mogłem mylić. Na razie i piona.